Witam Was serdecznie na kanale Taba na rowerze. Kto z Was lubi elektryczne cruisery? O, mam coś specjalnie dla Was. Dzisiaj zobaczycie dwie konstrukcje od Mad Bicycles oraz porozmawiamy z właścicielem tej firmy. Nie przedłużając, przechodzimy do materiału. Poznajecie tą syrenkę? Tak, to jest syrenka w Warszawie. Jesteśmy dzisiaj z Kamilem. Kamil to jest miłośnik cruiserów. Przyjechaliśmy tu z jednym ważnym celem, nie?
Zgadza się, no mamy nietypowe cruisery do pokazania, coś, co przykuwa uwagę, no nie jedną osobę, która tu się pojawia wokół <laughs> naszych rowerów.
Oj, zdecydowanie. Tak, tak. Jesteśmy tu dosłownie kilka minut i już po prostu widzimy, że zwracamy na siebie uwagę, dlatego ja już wyciągam kamerę i zaczynamy nagrywać, nie? Powiem wam, że ogólnie nie planowałem jeździć na razie, bo widzicie maseczki, nie? Jest kwarantanna, trzeba uważać, te sprawy. No ale słuchajcie, no dla tych pojazdów nie mogłem się oprzeć, no spójrzcie. Mamy tutaj przepiękne pojazdy.
Coś pięknego.
Ale poza tymi pojazdami mogę wam przedstawić twórcę tych oto pojazdów. Siemanko, przybijamy piąteczkę z wiadomych względów.
Cześć. Cześć. Siemano.
No dobra, ja myślę, że od razu przejdziemy do rozmowy o tych pojazdach. W ogóle poznajcie Adama.
Bardzo mi miło.
Adam, właściciel firmy Mad Bicycles
Dokładnie tak, z Białegostoku.
z Białegostoku. Tworzycie rowery customowe na zamówienie. Są to rowery, e, takie cruisery, które no, przykuwają uwagę. No i na dodatek to są cruisery, które mają napęd elektryczny. Adam, opowiadaj coś o nich. Powiedz mi, skąd w ogóle pomysł na budowanie takich cruiserów?
Pierwszy raz na takim rowerze usiadłem jakieś dwanaście lat temu i pamiętam, że koledzy zaprosili mnie na masę krytyczną, oni wtedy cięli swoje pierwsze jakieś B M X-y, robili z nich choppery. E, powiedzieli mi, chodź wpadniesz, zrobisz tam parę zdjęć, bo ja wtedy filmowałem, robiłem zdjęcia. Usiadłem pierwszy raz na takim rowerze I poczułem, że się zakochałem, kiedy położyłem ręce na kierownicę. Stwierdziłem, że muszę mieć taki rower, że nie przeżyję.
No wierzę.
No i jakieś dwa lata minęły, zrobiłem swój pierwszy egzemplarz. No a potem studia, trochę nudów i tak dalej, i tak dalej, siedzenie w garażu. Pewnego dnia na samym końcu studiów, ja studiowałem budownictwo, więc to zupełnie inna branża.
<laughs> Okej.
Stwierdziłem, że spróbuję, spróbuję swoich sił, spróbuję żyć z tego i od, wystartowałem w konkursie biznesowym, udało mi się, podjąłem decyzję, że zakładam firmę, no i od tamtej pory minęło siedem lat. I dzisiaj jesteśmy tutaj, w Warszawie, nad Wisłą i powstało tak, tak jakby moje marzenie, bo zawsze chciałem mieć rower elektryczny, nigdy nie było mnie stać na taki rower, zawsze chciałem stworzyć od zera, taki od podstaw taki rower i udało mi się faktycznie to zrobić, ale oprócz tego udało mi się zrobić rower, który ma masę detali, cały zrobiony jest po mojemu, czyli dbałość o każdy szczegół została zachowana, a ja starałem się po prostu zrobić to, co w mojej głowie się pojawiło.
O. Aha. No i może od razu przejdźmy do tych rowerów, bo po prostu jest tu mnóstwo ciekawych detali, które musicie sami zobaczyć.
Dobra, wobec tego mamy tutaj dwa modele, które nazywają się Spike. Spike to jeden z pierwszych rowerów customowych, które stworzyłem. On przeszedł metamorfozę na przestrzeni ostatnich paru lat. Był to na początku dosyć prosty cruiser, a potem wprowadzaliśmy każdy kolejny drobiazg, starając się słuchać klientów, ich sugestii, tego, co się dzieje, obserwować tak naprawdę, co się dzieje z rowerem, kiedy się go tworzy, co zrobić, żeby on był jeszcze bardziej niezawodny, żeby przy montażu był prostszy, żeby tak naprawdę było widać, że nie tylko serce, ale i duszę włożyliśmy, tworząc każdy egzemplarz. No i mamy tutaj rower, który tak naprawdę już jest wersją, powiedzmy, Mark sześć.
Czyli, że przed nim wyszło jeszcze sześć innych generacji, pięć?
Sześć innych generacji na, na sto procent, były inne haki, były załóżmy całe zabudowane. Teraz wprowadziliśmy ażury tutaj, żeby nadać lekkości tym hakom. Mamy otwory na y, błotniki, do mocowania błotników. Y, ten piorun oznacza, że ten egzemplarz jest elektryczny. Y, jest to egzemplarz, który jest y, semi-custom, czyli powiedzmy nie stworzony bezpośrednio pod kogoś, tylko to jest egzemplarz, który każdy sobie może kupić i nie ma w nim zbyt wiele elementów spe- spersonalizowanych.
Okej.
W tym miejscu nieraz ląduje logo firmy lub czyjś emblemat. Tutaj mamy specjalnie zaprojektowany do tego, do tego roweru e, osłony haków, po to, żeby podczas dokręcania nakrętki nie zerwać lakieru, nie podrapać go. Jest wprowadzony napinacz łańcucha, e, rzadkość w cruiserach, rzadkość jeśli chodzi tym bardziej o kształt haka, bo został specjalnie zaprojektowany po to, żeby e, do, dopasować to ten kształt do napinacza. Logowa firmy, wszystkie elementy są przykręcane, gwintowane na śruby nierdzewne. Mamy tak samo logówę tutaj.
e, która też jest wyginana do kształtu e, profila w tym miejscu. No i co najważniejsze, każda rama jest robiona indywidualnie pod konkretne zamówienie. To oznacza, że my wyginamy łuki, tworzymy ją pod wymiar dla konkretnej osoby, która będzie na nim jeździć, będzie go użytkować na co dzień. I to jest bardzo istotne. Rowery szyte na miarę. To było moje założenie, kiedy zakładałem tą firmę, kiedy rozpoczynałem całe przedsięwzięcie. Dalej patrząc głębiej, mamy silnik. Tutaj mamy pięćset watów, osiem fan, Bafang, to jak zwał, tak zwał.
Tak jest.
W każdym razie adaptery do szprych z trzydziestu sześciu otworów na sto czterdzieści cztery. sto czterdzieści cztery szprychy to nasz znak rozpoznawczy, mamy to w standardzie.
Wow.
Bardzo sztywne, ciekawe koło. Hamulce tarczowe, oczywiście S L X-y wystarczają do tego, do tego egzemplarza.
Ale ogólnie jak wygląda to koło przepięknie. Zwróć uwagę, bo ja, ja cały czas się zastanawiałem, jak wy to robicie, że zamontujecie tutaj tyle szprych i tak nawet jak przed chwilą rozmawialiśmy, nie każdy na to zwróci uwagę, ale te szprychy się mijają i jak zobaczymy na ten rower totalnie z boku, to te szprychy naprawdę robią wrażenie, nie? Bo ich jest dwa razy więcej niż tak jakby były stała jedna za drugą.
Dokładnie, mamy ogólnie cztery razy więcej szprych niż w normalnym rowerze. Efekt jest zupełnie inny niż gdybyśmy starali się modyfikować gotowe koło. My po prostu je robimy od początku, wiercimy wszystkie otwory, tworzymy, budujemy te koło od samego początku i pleciemy potem i, i e, z, centrujemy. Mamy customową zębatkę przez nas zaprojektowaną ze skrzydłami. Ogólnie, jak nie trudno zauważyć, to cały rower jest w kolorach patriotycznych, polskich, polskich biało-czerwonych.
Tak jest, tak jest.
E, mamy skrzydła jak u orła. E, I teraz dochodzimy tak naprawdę do elementu, który jest chyba najważniejszy w przypadku całej tej ramy. Mówimy o zbiorniku. Zbiornik został zaprojektowany specjalnie do Spike'a. W środku znajduje się bateria dwadzieścia amperogodzin, która pozwala na przejechanie tym rowerem około stu kilometrów. Bardzo fajny egzemplarz, jeśli chodzi o wygodę i zarówno osiągi. I kiedy mówimy o tym zbiorniku, no nie sposób nie powiedzieć o tym, że został specjalnie zamodelowany trzy D do tego modelu ramy.
Okej.
Zdarzało nam się robić spajki w innych gabarytach, dla osób większych, dla osób mniejszych, jakieś pomniejszone, modyfikowane. Na przykład Michał Szpak ma spajkę, który został troszeczkę podniesiony u dołu, żeby łatwiej mu było pokonywać krawężniki, bo ma swoją jakąś manierę jazdy, ma swój styl pokonywania ich i powiedział, że chciałby inaczej jeździć na tym rowerze. Natomiast Aleksander Milwi Baron On ma spajka elektrycznego właśnie w tym gabarycie, z takim zbiornikiem. E, tutaj myślę, że to jest całkiem istotne. Warto powiedzieć, że w tym rowerze nie ma ani grama szpachli.
O właśnie, właśnie, to jest niesamowite, nie? Że osiągnęliście takie kształty bez używania szpachli. To wszystko jest po prostu powyginana stal.
Stal. Tak, to jest wyspawane, wyszlifowane na gładko.
Niesamowite.
Staraliśmy robić, staraliśmy się to robić na tyle dokładnie, żeby to świadczyło o jakości wykonania, o skali naszej pracy i co najważniejsze, lakier proszkowy um, uzupełnia ten cały efekt, ponieważ można go e, doprowadzić do, te, do takiego poziomu, gdzie faktycznie widać, że ten rower reprezentuje pewien poziom.
Tak jest. Ja bym chciał właśnie pokazać, jak wygląda z góry ta, ten bak, ta rama, dlatego że, moi drodzy, to nie jest taka zwykła kanciasta skrzyneczka, nie? Ten rower ma naprawdę przepiękne kształty. Mi przypomina, że tak się wyrażę, płetwę rekina. On jest bardzo właśnie fajny pod takim kątem, że jak, jak sobie na niego siądę, to wam tutaj, spójrzcie, jak ja sobie na niego siadłem i nawet będę na nim pedałować, to te skosy, które są tutaj, one sprawiają, że ja o nic nie zahaczam nogą. Yy, Ta skrzynka w ogóle nie przeszkadza podczas jazdy, co jest no niebywałe, szczególnie w cruiserze, nie? Ja mam świadomość tego, że cruiser to nie jest rower, na którym się robi dużo kilometrów poprzez pedałowanie, jakieś się zasięgi robi mega i tak dalej, ale sam fakt, że ja mogę jechać na nim i wygodnie siedzieć i pedałować, to jest... To widać, że po prostu autor, no, miał to na względzie, nie? Miał to na względzie.
Jest komfort niesamowity, nie?
Tak, tak, tak.
Naprawdę jest rewelacja, je-, jeżdżąc na tych nawet siodełkach, bo rama jest sztywna, trzeba też dodać.
Tak jest.
Nie jest amortyzowana, ale te siodła spra-, sprawiają, że się siedzi jak na tirze. <laughs> Naprawdę jest siedzenie bardzo wygodne, mięciutkie i faktycznie te, tymi kolanami <clears throat> się nie zahacza, nie?
Bardzo wygodne, nie? Tak jest.
Ludzie czasami pytają mnie, czy ten rower jest amortyzowany.
Aha.
Ja wtedy odpowiadam jak najbardziej. On jest amortyzowany bezpośrednio pod siedzie-, siedzeniem, pod pupą oraz na oponach, które są balonowe, które tak naprawdę sprawiają, że tak, jest tutaj mięso, jest na czym się przejechać i jeżeli się wprowadzi odpowiednie ciśnienie do nich, to wtedy ten rower pływa.
Tak jest. Tak, mają... Jest tu trochę mięsa.
I do, do miejskich warunków on nie potrzebuje dodatkowej amortyzacji. Aczkolwiek każdy kolejny egzemplarz na prośbę jesteśmy w stanie uzupełnić o widelec amortyzowany.
Okej, okej. Mamy tutaj, e, mamy tutaj ten model, który jest, e, mówisz, semi-custom, czyli jest taki, e, powiedzmy, że możemy go kupić w takiej opcji, ale jesteście w stanie go lekko zmodyfikować, troszeczkę nadać mu charakteru i takim modelem jest ten pojazd obok niego.
Dokładnie. Ten drugi Spike Jest modelem, który został specjalnie zrobiony dla klienta, który ma firmę, zajmuje się specyficzną działalnością, a jest to badanie spawalnictwa.
Okej.
I żeby spełnić jego potrzeby, po pierwsze wprowadziliśmy ciekawą kolorystykę, bo chciał zrobić rower, który będzie mógł stać w sali konferencyjnej w jego firmie, będzie zwracał uwagę wszystkich dookoła, ale oprócz tego potrzebował elementów, które będą zupełnie odróżniać go od innych rowerów. I w ten sposób zębatkę wyposażyliśmy w specyficzny wzór. Dla osób, które znają się na spawalnictwie, od razu to wygląda na spoinomierz. Jest to krzyż w tym, wypa- w tym wypadku, który został zdjęty jako kontur z tego spoinomierza i wprowadzony jako szyk do zębatki. Dzięki temu świetnie się zakamuflował, bo wygląda tak naprawdę jak, jak jakiś zwykły wzór, a osoba, która się zna na tym, wie dokładnie, o co chodzi.
Tak, tak. Aha, aha.
Dalej mamy tutaj logówkę firmy, wyciętą laserem w miejscu pioruna, który był w innym e, egzemplarzu.
Tak jest.
E, ta logówka znajduje się tylko w tym miejscu, bo e, ta, taką przestrzeń dla niej właśnie przewidzieliśmy w tym rowerze. Z drugiej strony, przez szprychę już zresztą widać, że mamy lampkę.
Aha.
I ta lampka po naciśnięciu w tym miejscu zaczyna świecić e, z różną częstotliwością, ale co jest najciekawsze, ona została zrobiona z głowicy do badania spoin, ze specjalnego przyrządu, które wykorzystywane jest w pracy tego człowieka, który zamówił ten rower. Więc znowu mamy zakamuflowany element, który wygląda bardzo spójnie w kontekście roweru, ale pełni w rzeczywistości zupełnie inną rolę.
Dokładnie, tak.
Tutaj został zaadaptowany.
Ale super, no właśnie to jest ciekawe, że potraficie no takie różne, różne drobiazgi zaprzęgnąć do projektu i go, no że tak powiem, osoby, osoby z branży po prostu patrząc na ten pojazd będą patrzeć i doszukiwać się ciągle takich smaczków, nie?
Właśnie, właśnie o to chodzi, żeby się bawić tym, co robimy. Bo tak naprawdę, kiedy spojrzymy na przód roweru i zobaczymy, że mamy tutaj emblemat M A D i e, numer seryjny tego roweru, to kiedy przyjrzy się temu elementowi osoba, która jest znowu z branży, zauważy, że ten mosiężny element pod spodem jest to tak naprawdę element głowicy do badania spoin również. Więc to są takie smaczki, które staramy się wprowadzać do rowerów. Widzieliśmy podobne zachowania już w programie American Chopper, w O C C w Ameryce.
Tak, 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 o tak.
I my staramy się robić to samo, ale z rowerami. Tak, żeby pokazać, że no, Polacy nie gęsi, swój design, swoje rowery też mają, nie?
Tak, ale super, no to jest coś, to jest coś, co jest niezbyt często spotykane tutaj u nas, dlatego że, no nie oszukujmy się, zrobienie e, takiego czegoś, takiego konceptu i ogólnie naszpikowanie roweru takimi spersonalizowanymi dodatkami To jest czasochłonny temat, nie?
To jest bardzo czasochłonny temat. W pracowni M A D pracuje sześć osób na co dzień. E, są to spawacze, projektanci i cały czas staramy się pokazywać, że rzeczy, które sobie wymyślimy, są możliwe do wykonania. Nie tylko gdzieś tam w, znajdują się w sferze fantazji, staramy się znajdować też finansowanie na to, żeby te marzenia realizować. Stąd też i złoty rower, który wygrał w Vegas, i masa innych, makaron tak zwany, yy, który świeci w ciemności. To są takie artystyczne dzieła, którymi staramy się pokazywać, że my myślimy inaczej, a kiedy przychodzi do takich, powiedzmy, klasycznych rowerów, które tworzymy, staramy się to myślenie przenieść także na nie, ale w sposób taki, żeby ludzie widzieli, że to jest przedmiot, z którego mogą korzystać na co dzień.
Aha. Tak, tak.
Że to nie jest tylko rower pokazowy, tylko rower, którym mogą poruszać się po mieście codziennie.
O, super. Bardzo podoba mi się takie podejście. Co też można było czuć podczas przejażdżki tutaj, bo Adam jechał na mojej konie, my z Kamilem przejechaliśmy się właśnie na konstrukcjach M A D i powiem wam, że <laughs> jest to niezapomniane przeżycie, dlatego że wszyscy zwracają na ciebie uwagę. No i czujesz się naprawdę, no, no jak, jak, jak mistrz świata, nie?
Wiele osób e, mówi nie, nierzadko, że to są rowery tylko do polansowania się. Ja wychodzę naprzeciw temu i mówię, że rower, który jest miejski, ma zupełnie inne przeznaczenie, ale oprócz tego on jest skrojony pod wymiar osoby, która będzie na nim jeździć. A oprócz tego pozycja jest wyprostowana, jest bardzo komfortowa, siodło masuje tyłek tak naprawdę.
Dokładnie. Tak, tak.
A cały rower jest stworzony po to, żeby być użytkowy. Ten na przykład ma błotniki, jest wyposażony w nie i, i dzięki temu można sobie spokojnie wyskoczyć na przejażdżkę po deszczu. Mimo tego, że oczywiście potem trzeba cały rower umyć, no bo jakże on mógłby stać brudny, prawda?
No nie, nie, no nie, no oczywiście.
Ale ciekawostką w przypadku tych błotników jest chociażby to, że mocowania do błotników także zaprojektowaliśmy i wykonaliśmy sami. One są wycięte laserem, dopasowane do tego egzemplarza roweru, specjalnie dlatego, żeby pozbyć się kolejnych kłopotów z montażem tych niewdzięcznych błotników, które zazwyczaj mają pręty, druty jakieś, blachy czy cokolwiek innego.
Tak.
Zawsze to dzwoni, zawsze jest niewygodne, zawsze gdzieś się przekrzywi. Nie, tutaj mamy naprawdę dobre mocowanie błotnika, które można regulować do przodu i do tyłu, do góry i do dołu, w zależności od rozmiaru opony, w zależności od tego, czy rower przypadkiem nie był zmodyfikowany podczas wykonania, i wiemy dzięki temu, że możemy na tym rozwiązaniu polegać.
Super. Ogólnie ja już tutaj wcześniej wspominałem, dobór kolorów. Nie wiem, czy wy to widzicie, nie wiem, czy kamera to łapie, ale sposób tego malowania, jak, jak to się pięknie mieni w słońcu, no coś cudnego. Nawet zobaczcie, nawet te y, zakrętki od wentylków, złota korona. Super.
No i właśnie kompozycja, złote elementy, ale właśnie nie to, nie, to nie jest tak, że ten rower jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt złoty do srebrnego, e, tylko to jest bardziej tak, że to są tylko akcenty. To jest taki właśnie akcent, który ma podkreślać piękno tego pojazdu. No i zobaczcie, no wygląda to super, naprawdę.
No i warto powiedzieć też, że przed oddaniem, przed rozpoczęciem tak naprawdę tworzenia tego egzemplarza, jak i każdego innego, my najpierw robimy wizualizację trójwymiarową.
O.
Najpierw tak naprawdę pokazujemy klientowi, jak ten rower będzie wyglądał, te złoto, te srebro, te wszystkie akcenty. On widzi je najpierw na ekranie swojego komputera lub telefonu w postaci wizualizacji, a potem tak naprawdę przechodzimy do faktycznej produkcji. Do tego, żeby w pracowni wygiąć wszystkie łuki, wyciąć je pod, pod, pod odpowiedni wymiar, zespawać ze sobą w matrycach. Mamy naprawdę najlepsze matryce do spawania rowerów na świecie. Sami je projektowaliśmy, sami je tworzyliśmy po to, żeby wszystko wychodziło równe, proste, żeby można było polegać na tym, co robimy.
Okej.
Ja, ja jestem zakochany, nie? Tak, uwielbiam cruisery, tak. Inne rowery na mnie nie zwracają, no nie zwracają żadnej uwagi. Tak w tych to po prostu jest bajka, nie? No jest poezja.
No właśnie dlatego, dlatego właśnie zabrałem Kamila, bo on jeszcze bardziej niż jakiś taki przeciętny e-biker może docenić takie konstrukcje.
To jest sztuka.
Tak, tutaj mam wszystko zdjęcie z aris kropka com i ten, i zapraszam.
Ale sam pan powie, zwracają uwagę, nie?
Nie, no właśnie dlatego od razu nie, nie kryjemy.
Każdy egzemplarz.
Ale nie ma co kryć, bo tak naprawdę no, są stworzone po to, żeby przykuwały uwagę, nie?
O co to, elektryczność? Nie.
Tak?
Tak, to jest elektryczny.
I to jest najciekawsze, że to jeszcze są wspomagane elektrycznie pojazdy. Tu mamy silniczek
Tak, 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 tak. To
Akumulator jest w zbiorniku.
przekładniowy. Tak jest.
I co jeszcze jest fajne, że ten silnik nie jest tak chamski, bo jego nie widać tak naprawdę. Jak, jakby tak dobrze stanąć z daleka, to go tak wcale, on wcale się nie rzuca w oczy.
Tak, tak.
Zależało mi właśnie na tym, że jeżeli ktoś podjedzie do tego, podejdzie do tego sam, roweru, to zacznie się zastanawiać, czy to jest rower elektryczny, czy nie.
Prawie jak Pepita.
Tak, tak, tak.
Żeby zawsze była ta niepewność, bo on jest tak skromnie wyposażony wizualnie, że nie ma takiego ostentacyjnego akumulatora na wierzchu przyczepionego do ramy, nie ma tego silnika centralnego, który gdzieś tam sterczy, tylko wzajemnie, tylko mamy bardzo przyzwoicie wszystko upakowane, nie rzucające się w oczy.
Tak. Dzięki, dzięki. Tak, tak. I to też właśnie doceniam, nie? Że no tak jak gadamy, już dzięki, dzięki temu, że mamy tutaj tak dużo szprych, ten silnik jest praktycznie ukryty, nie? To naprawdę bardzo elegancko widać.
Lub nie widać.
Lub nie widać.
<laughs>
No, lub właśnie nie widać. To słuszna uwaga.
Lekko się tym to prowadzi.
Aha.
Mimo że nawet bez wspomagania, on idzie lekko. Nawet te opony dwa trzydzieści pięć nie mają takiego, takiego oporu.
Aha.
Tak, tak. Ja też właśnie zwróciłem uwagę, że bardzo ten pojazd jest...
Delikatnie leci, naprawdę.
No, no.
Nie wszystkie pokazujemy, no nie, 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 możesz, możesz, tylko jest bardzo dużo ich, no nie,
Do takiej bulwarowej, miejskiej jazdy, no rewelacja.
Aha.
cały czas wizualizacje, nowe trzy D.
Naprawdę jest.
Ogólnie to złapał nas taki elektryk.
Nadążamy z, z
Tu kolega właśnie yy, ten. Tu kolega złapał Adama, od razu go rozpoznał pomimo maski i okazało się, że zrobił tą. Zrobił e, kompilację pojazdów elektrycznych i cruiserów i w tej kompilacji wiele z tych pojazdów to są e, pojazdy Adama. Sztos, co? Właśnie siedzisz sobie w Warszawie e, przy Wisłostradzie, zaczepiają cię ludzie i mówią, że cię znają. Co za czasy? No więc będziemy jeździć po Wisłostradzie e, tymi oto pięknymi zabaweczkami. No słuchajcie, jak można by było sobie wymarzyć lepiej pierwszego maja. Także jak sami widzieliście, jestem po przejażdżce na obu tych maszynach. No doznanie naprawdę bardzo fajne, szczególnie, że jedziesz na tym, to czujesz po prostu podłoże wyjątkowo dobrze. Z racji, że te rowery no, suną po prostu po tych ścieżkach, to no, masz wrażenie, jakbyś płynął. I to się zgadza, mogę to potwierdzić, naprawdę jest bardzo przyjemnie. Ale moi drodzy, to jest kanał o rowerach elektrycznych, więc ja bym chciał wam poopowiadać troszeczkę, co tutaj takiego zauważyłem, jeśli chodzi o komponenty elektryczne. Więc mamy tutaj silniczek Bafanga w jednym i w drugim pojeździe. To są silniki przekładniowe yy, i powiem wam, że są bardzo ciche, bo każdy kojarzy przekładniówkę z silnikiem, który będzie nam wył, będzie chodził jak wiertarka, wkrętarka, a on tutaj chodzi naprawdę bardzo cicho i zgrabnie. Na kierownicy jest bardzo minimalistycznie, jak sami możecie zobaczyć. Jest czysto, schludnie. Tu mamy piękny dzwonek. Piękny, co? No i mamy, zobaczcie, wyświetlacz Bafanga zintegrowany z e, przyciskami. Jest załączony. Stan baterii, prędkość, średni dystans, poziom wspomagania. Pięć poziomów wspomagania. No i manetka gazu. I tak naprawdę na tym się wszystko kończy. Instalacja jest czterdziestoośmiowoltowa. Co prawda właśnie nie dobierzemy się tutaj do baterii, ale z tego, co rozmawiałem z Adamem, mamy tu pakiet, który ma czterdzieści osiem woltów, dwadzieścia amperogodzin. Pozwala to przejechać na około osiemdziesiąt do stu kilometrów w takiej normalnym trybie, ale gdybyśmy jednak chcieli tam ciągle ciskać manetkę, no to jednak wyczerpiemy tą baterię w jakieś, w jakieś osiemdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów.
No ale wiecie, ta rozbieżność ma duży wpływ na to, po jakim terenie jeździmy i w jaki sposób użytkujemy tego pojazdu. Dodatkowo możecie zobaczyć, że tutaj przy pedałach oczywiście jest czujnik pas, e, czujnik kadencji, sprawdza, jak kręcimy korbę i w ten sposób zadaje e, wspomaganie do silnika. Czysto, schludnie, wszystkie przewody są tak poprowadzone, e, że są niemal niewidoczne. E, Są widoczne tylko w miejscach takich krytycznych, jak właśnie tutaj, przy wejściu do silnika, czy ewentualnie właśnie tutaj ten czujnik pasa, ale no zobaczcie, dosłownie wystaje tylko kawaluntek, ale wszystko jest pochowane w ramie, dzięki temu wygląda to no po prostu zjawiskowo, nie? Prowadzi się świetnie, prowadzi się bardzo lekko. Co prawda ja na początku myślałem, że konstrukcja, która waży właśnie około czterdzieści kilogramów, będzie prowadzić się tak dosyć topornie, że będzie ciężko ją wprawić w ruch i w ogóle utrzymać na niej prędkość, a okazuje się, że no sunie jak pociąg. Po prostu rozpędzanie nie jest zbyt trudne ze względu właśnie na ten silnik przekładniowy, który bardzo chętnie go rozpędza. Adam, powiedz mi jeszcze, jaka tu jest prędkość maksymalna? Jeśli chcielibyśmy jeździć tym pojazdem poza miastem, gdzieś na jakieś, e, mielibyśmy kawałek ładnej szosy, to jaka jest prędkość, do której mógłby się rozpędzić?
czterdzieści trzy kilometry na godzinę.
Okej, okej. Czyli e, de facto może, moglibyśmy się rozpędzić na tym pojeździe czterdzieści trzy kilometry na godzinę poza terenem zabudowanym.
Dokładnie tak.
Okej, okej.
Chciałem jeszcze, korzystając z okazji, e, powiedzieć, że dla osób, które mają w głowie swój wymarzony projekt roweru, organizujemy teraz specjalny konkurs.
Aha.
Jest to konkurs międzynarodowy. E, rysujecie swój własny rower, e, swój rower marzeń, ten, który chodzi wam po głowie od dawna. To może być najdziwniejszy rower świata.
Aha.
Podsyłacie do nas ten projekt tego roweru, łącznie z oświadczeniem i oczywiście regulamin, regulamin konkursowy obowiązuje. Wszystko jest na stronie mad bicycles kropka com.
Aha.
I nasz ulubiony, wybrany projekt zostanie zrealizowany kompletnie za darmo dla osoby, która zaprojektuje najciekawszy, wymarzony rower. Oprócz tego najprawdopodobniej znajdą się tam jeszcze e, nagrody dodatkowe typu, e, z tego co wiem, wydruk trzy D modelu drugiego najlepszego roweru oraz wizualizację trzy D tych kolejnych kilku rowerów, które najbardziej nam się spodobały.
Wow. Okej.
Także serdecznie zapraszam wszystkich do uczestniczenia w naszym konkursie, ponieważ dzięki temu możecie zdobyć swój własny, wymarzony rower zupełnie za darmo.
Wow, ale super.
Mhm.
Ja powiem Ci, że chyba sam coś Wam narysuję, nie? Mam w głowie kilka takich rzeczy. Myślę, że podejdę do tego e, kreatywnie i też coś podeślę.
To jest akcja pod tytułem Stop the Panic. Zatrzymujemy panikę, te wszystkie papiery toaletowe, które ludzie wykupowali, ten cały strach, odstawiamy to na bok, skupiamy się na rzeczach pozytywnych.
Odciągnęliście troszeczkę uwagę od tego, co się po prostu dzieje, od, od tego przygnębiającego, przygnębiającej atmosfery, nie?
Taki mieliśmy cel. Dokładnie tak. Także wchodźcie na stronę mad bicycles kropka com, to na pewno będzie gdzieś w podpisach e, i zachęcam do tego, bo naprawdę możecie wygrać swój wymarzony rower.
Super. Dobrze, Adamie, ja myślę, że to wszystko na dzisiaj. Dzięki piękne. Przebijaj piąteczkę.
To ja dziękuję.
Eee, Kamil, powiedz, jak ty się bawiłeś?
No, <laughs> ja jestem zakochany, ja po prostu bawiłem się świetnie, bawiłem, kocham cruisery, jeździłem też na twoim, yy, cieszy, płynie, bardzo fajnie chodzi, jednak to nie jest moja bajka. Moja bajka to są właśnie te cruisery i to, jak one są wykonane, no to jest majstersztyk. To jest majstersztyk, ja cały czas mi serducho bije, yy, bowiem tęsknię za swoim straconym cruiserem, ale mam parę pomysłów <laughs> po dzisiejszym, po dzisiejszym dniu na to, jak, jak odbudować swój, swój cruiser i myślę, że, że też powstanie coś fantastycznego. <laughs>
Słuchajcie, no my, my już będziemy wyłączać kamerę, bo jeszcze idziemy się chwilę pobawić, póki jest pogoda, póki nie zaczęło jeszcze padać. Także dzięki, że byliście z nami. Trzymajcie się i do następnego. Ten pierwszy maja zostanie w mojej głowie naprawdę na bardzo długo. Tym bardziej się cieszę, że już jest coraz ładniejsza pogoda. Z tyłu w tle słychać, jak ptaszki śpiewają. To świadczy o tym, że wiosna już w pełni. A oczywiście razem z wiosną na tym kanale będzie się pojawiać coraz więcej filmów, więc zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. To pomoże i mi, i temu kanałowi rozwijać się dalej. Chcemy po prostu pokazać dla YouTube'a, że coś tu się dzieje, że budujemy społeczność ludzi, fanów pojazdów elektrycznych. Więc subskrybuj, kliknij ten dzwonek, żeby nie pominęły Cię kolejne materiały. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździjcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.